Wiesz, Kamilku, że to dzisiaj w sumie twoja złota szychta.
Złota szychta. <laughs> Tego określenia jeszcze nie słyszałem.
Jak to nie słyszałeś? No ostatni dzień w robocie.
No, złota szychta.
No.
<laughs> Co ty? No, ale to prawda.
No i pójdziesz na swoje. Czekaj, po wodę muszę iść.
Teraz jest jedno zasadnicze pytanie.
No.
Bo to, że będziesz płakał, to wiem.
No ja wiem.
Tylko pytanie, <laughs> czy ze szczęścia, <laughs> czy ze smutku.
Tego akurat nikt nie wie.
No.
Teraz wam pokażę efekt tygodnia pracy pod nadzorem majstra Kamilka. Wybaczcie, że nie wchodzę, ale tam jest takie echo teraz, że to jest tragedia. Inwestorka sobie zażyczyła docinkę u góry i na dole, z racji tego, że jeżeli rozmierzałbym od góry, zostaje chyba 3 cm docinki, bo tutaj jest 2,70 coś. No ale bynajmniej tak to wyszło. Białe drewno na podłodze wywinięte tak jakby na kabinę. Zresztą w ogóle fajnie wyszła ta kopertka. Praktycznie w ogóle jej nie widać. Nie wiem, mi się to bardziej podoba. Tutaj jest no taki dekor, to jest dzisiaj klejone. Wszystko ładnie wyszło. Naprawdę ładnie wyszło. Mamy to przygotowane pod fugi epoksydowe. Tutaj będą szły DFX Sopro. Do białych płytek idzie biały epoksyd, do drewnopodobnych. Kurde, to był beż, Jura beż, o. Jura beż 33, takie coś. I teraz kurde, jak ja bym chciał gdzieś takie fugi sobie zrobić na robocie. Albo żółte, takie chamsko żółte, akurat tutaj nie ma, ale taki fajny, błękitny kolor fug czy płytek może jeszcze kiedyś wróci, bo teraz to wszystko jest takie stonowane. No ale my tu pitu pitu o robocie. Jak to jest dzisiaj ostatni dzień Kamilka na robocie. Kamilka jako majstra, Kamilka jako pracownika, bo Kamilek sobie idzie. Ty robisz tydzień wolnego?
No wolnego jak wolnego. <laughs>
No, tydzień wolnego na pozałatwianie spraw firmowych i tak dalej. No a potem leci na swoje. No to teraz takie małe podsumowanko, jeżeli chodzi o twój pobyt tu. Czego żeś się nauczył, czego żeś się nie nauczył, co było dobre, co było złe i czy darłem japę. A darłem japę. A darłem.
Nie, nie. <laughs> No, czego się nauczyłem? No to na pewno
W ogóle czas? Ty byłeś dwa miechy?
niecałe 2 miesiące, gdzieś tam początek maja, coś takiego.
No plus minus, no.
No, w każdym razie, czego się na pewno nauczyłem, no to obsługi narzędzi, Gdzieś tam wyczucie kątówki, większej maszynki do cięcia, no całkiem sporo to da.
Bo ty robiłeś za granicą na Sigmie, nie?
No Sigma, tylko malutka, nie?
No czyli ona, no dobra, no ale ogólnie odwrotne cięcie było, nie?
No, no do tego przyzwyczajony byłem, no.
No to tutaj jest akurat Montolita, więc no miałeś porównanie do innych maszyn. Z Sigmą Jolly Edge się pobawiłeś do ukosowania.
No na chwilę, ale
Choć powiem szczerze, jeżeli chodzi o Kamila, Sigma to jest Sigma, to jest maszynka, raz ustawiasz i Stevie Wonder to może kurde robić. Ale Kamil dość fajnie, naprawdę fajnie zacina płytki z ręki i to gres i ceramikę, więc da się to zrobić i da się tego nauczyć, to nawet dość tak fajnie wychodzi. Czym ty jeszcze się tak... Tutaj miałeś jeszcze jakąś styczność z takimi ciekawszymi narzędziami?
to chyba...
No raczej to jest uniwersalne, no są wkrętarki, mieszadła.
No nie. No, gdzieś tam, nie wiem, jakiś multitool czy coś takiego. No dobrze jest to złapać do ręki i spróbować coś z tym zrobić przede wszystkim, nie?
Przynajmniej miałeś rozeznanie, co się przydaje. No i masz głupie, no głupie, nie głupie. Masz pomieszczenie, kurczę, czasami 4 metry kwadratowe, a narzędzi masz, kurde, salon.
No, zgadza się.
I wszystko praktycznie jest potrzebne co jakiś czas, nie? Więc to nie jest tak, że no się da się to zrobić wszystko praktycznie minimalnym nakładem sił, ale jak chcesz robić komfortowo, to potrzebujesz mieć więcej narzędzi, nie?
No na pewno samo takie, wiesz, obycie w robocie, nie? Jakby jest jeszcze sporo do zrobienia, ale przynajmniej już to wiem. <laughs> No, ale...
No, bo ty miałeś zupełnie inne przeświadczenie o robocie czy o swoich umiejętnościach, nikomu nie ubliżając, po przyjściu, a teraz masz realia.
No.
Szczególnie zważywszy na to, że ty robiłeś, no dobra, robiłeś łazienki, ale robiłeś je tak jakby na hali, czyli na taśmie.
Tak, dokładnie. No, dokładnie. To jakby niewiele to miało wspólnego.
A tutaj to jest, no, łazienka to jest improwizacja.
No.
Tam nie masz tego, że no, to powinno być w pionie, to powinno być proste, tu powinien być kąt prosty, tutaj sram to, wam to, tutaj do wszystkiego się trzeba niestety dopasować, co no, nie ukrywam, nie zawsze miałeś po drodze.
No, zgadza się. Mm. Prawda.
Ale teraz widzisz, no niestety, no nie masz szablonu, że wchodzisz na łazienkę i ty dużo rzeczy przyjmujesz jako pewnik, że to powinno być, powinien być pion, powinny być kąty, płytki powinny być proste.
Mm.
No niestety tak nie ma.
No, no. Niczemu nie można ufać na tych łazienkach.
No się nie chodzi o to, no musisz na dużo rzeczy brać poprawkę i nie możesz brać niczego jako pewnik.
<laughs> No.
Proste.
No.
No niestety, to ci wszystko przyjdzie z czasem. Sporo rzeczy jest do poogarniania, nie? A jeszcze więcej masz do poogarniania z racji tego, że teraz będziesz otwierał firmę. Dobra, tą dotację już dostałeś, nie? No ale to jest powiedzmy najtrudniejsze, najłatwiejsze.
Ale teraz ty musisz mieć robotę zapewnioną, bo z tego co wiem, w sumie co się chwaliłeś, to masz jedną tam taką większą robotę.
No tak, no.
Znaczy większą, ale podzieloną na etapy i tak dalej, nie? I to jest kolejna rzecz, którą ty się musisz nauczyć, czyli zdobywać robotę. I to zdobywać robotę nie tu i teraz, tylko teraz jest lipiec? Lipiec.
Jeszcze tak, no.
No, to już trzeba pomyśleć coś o robocie na zimę.
No, zgadza się, zgadza się.
Więc prywaciarz ma się zawsze tak fajnie, lekko, super fajnie, tylko że trzeba niestety dużo rzeczy ogarnąć do przodu indywidualnie i robota się nie kończy po 9 godzinach czy po 8 godzinach.
No nie, nie.
Sam widziałeś, że musiałeś się uczyć, dostawałeś zadania domowe w sensie, nie wiem, co ci jest potrzebne na robotę, jakie narzędzia, jak coś zrobić i tak dalej. To ci zajmuje czas.
Mhm.
I tak to niestety będzie wyglądało.
No, stety, niestety, no. <laughs>
Jeżeli chodzi ogólnie o takie podsumowanie, Kamil, jeżeli będzie się trzymał takiego planu, że... Bo ja mu sam powiedziałem, zresztą no, sam tobie powiedziałem, że rok daj sobie na mniejsze roboty, na proste roboty, żebyś się obył z ludźmi, z polskim klientem, z polskimi warunkami, no bo tu chodzi o to, żeby no fajnie się robi na nowym, ale nie wszędzie jest nowe, więc zdarzą się też pewnie remonty, a jak remonty, no to tam nigdy nie wiadomo, co trzeba zrobić, więc najlepiej brać mniejsze roboty typu kotłownie, jak jeżeli mówimy o płytkach, co chciałbyś chyba zostać przy płytkach, to jakieś kotłownie, bardzo proste łazienki, takie rzeczy, żebyś ty się przede wszystkim z tym wszystkim obył.
Mm.
Z polskimi warunkami, z polskim klientem i sam ze sobą. Bo o ile obsługa narzędzi i takie rzeczy to jest spoko, już odeszłeś od tego, że nie jesteś jaszczurką, w sumie, że jesteś jaszczurką, bo jakbyście widzieli niektóre jego chwyty albo, nie wiem, pracę narzędziami na samym początku, to ja nie chciałem na to patrzeć. Ja lubię partyzantkę i nie boję się partyzantki, ale to, co Kamil odwalał, no nie, to już nie było do mnie. No, to już naprawdę nie było do mnie.
Ale palce jeszcze zostały, tak.
Jeszcze. I oby zostały cały czas. Bynajmniej, no jeżeli... Czekaj, ty jesteś skąd?
Z okolic Wodzisławia.
No, jeżeli gdzieś tam w terenie Wodzisławia macie jakieś proste rzeczy płytkarskie, zostawię namiary na Kamila, więc zgłoście się, może coś z tego będzie. Teraz już Kamil niestety, albo stety, pracuje sobie na własny rozrachunek. Co się dało, co chciał, o co poprosił, to dostał, jeżeli chodzi o informacje, pokazanie i tak dalej. No a teraz już zostało samodzielne prowadzenie firmy. No i pojechała ptaszyna na swoje.
Dzięki za współpracę.